Witam Państwa w piątek 6 marca. Karolina Czereda. Zaczynamy wiadomości regionalne. Dziś w programie rozdali kasę na kulturę. Sanepid rozpoczyna szkolenia. Ostatni dzwonek na złożenie deklaracji. Życzenia od panów dla pań. Co na weekend? Konkurs recytatorski w Lunie i aktywny Dzień Kobiet, czyli wygraj 10 wejściówek na zajęcia fitness z okazji Dnia Kobiet. Potrzeby finansowe organizacji pozarządowych działających w Żarach są bardzo duże. Pieniędzy w miejskiej kasie na ten cel dużo mniej. Żarski Urząd rozstrzygnął konkurs i rozdał pieniądze stowarzyszeniom. Konkurs na zadania m.in. w dziedzinie kultury, sztuki, promocji zdrowia i na rzecz osób niepełnosprawnych rozstrzygnięty. Miasto na ten cel przeznaczyło 150 tysięcy złotych.
Z tej kwoty 150 tysięcy złotych 100 tysięcy przeznaczamy na kulturę. Ponad tak 25 tysięcy złotych na działania wspierające osoby niepełnosprawne i na trzecim miejscu mamy integrację europejską, czyli wszystkie projekty dotyczące właśnie tej integracji taką kwotę pieniędzy tutaj u nas wywalczyły.
Organizacje pozarządowe, które przystąpiły do konkursu, przedstawiły oferty aż na 400 tysięcy złotych. Potrzeby są spore. O pieniądze z miasta walczył m.in. Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów, który złożył wnioski o dofinansowanie trzech zadań.
Bardzo ważne dla nas jest obchody Dni Inwalidy, to jest w kwietniu, bo tak jak emeryci są prawie inwalidzi, nie? No i chcieliśmy dla nich właśnie zorganizować taki wieczorek taneczny z poczęstunkiem. Druga oferta to była na zespół Złoty Wiek. My to tak jak <laughs> nieszczęśliwi, bo ciągle musimy o coś prosić. Mamy bardzo dużo wyjazdów. Nasz zespół się bardzo rozwija, chętnie jesteśmy zapraszani, a nie mamy żadnych środków na przejazdy. Trzecia oferta to jest na zorganizowanie Dni Seniora, to jest w październiku. I też liczymy na to, że też byśmy chcieli właśnie ugościć i poczęstować tych seniorów na Dzień Seniora.
Na obchody Dni Inwalidów emeryci nie dostali ani grosza. Na działalność swojego zespołu otrzymali 2900 zł, a na obchody Dni Seniora 2000. To prawie o połowę mniej niż chcieli. Najwięcej pieniędzy, bo w sumie 12 tysięcy, otrzymało w tym roku Stowarzyszenie 42 Pułku Zmechanizowanego i 11 Brygady Zmechanizowanej na organizację ceremonii wręczenia sztandaru Stowarzyszenia w 70. rocznicę powstania pułku.
Trzecią z najwyższych sum otrzymało Łużyckie Stowarzyszenie Kulturalno-Artystyczne Żaranin na organizację czwartej edycji Gitarowego Rekordu Żar oraz na Dzień Dziecka. 8800 zł z kolei otrzymało Towarzystwo Upiększania Miasta na organizację 9. Jarmarku Miodu i Wina. Sanepid rusza ze szkoleniami dla kosmetyczek, fryzjerów i tatuażystów. Wszystko po to, by zapobiec zakażeniom wirusowego zapalenia wątroby.
Po każdym strzyżeniu powinna być dezynfekcja zrobiona. No to ja mam tu taki preparat, który stosuję. No trzeba uważać też na to, co się robi, tak? Jak się pracuje. No na przykład maszyneczką też można zaciąć i jest problem. No wtedy też jest ta dezynfekcja.
Pani Jola jest fryzjerem męskim. W swoim salonie stara się zachowywać niezbędne środki ostrożności. Odkaża nawet fotele i klamki. Ale wśród fryzjerów i kosmetyczek wiedza na temat wirusa HCV, wywołującego niebezpieczne w skutkach zapalenie wątroby, wciąż jest niewielka. Co nam grozi?
Zapalenie wątroby może prowadzić do poważnych powikłań i w dużej części prowadzi, czyli do marskości wątroby, choroby już nieodwracalnej i z tym związanych krótszego życia, a również do bardzo groźnego pierwotnego raka wątroby.
Zarazić możemy się bardzo szybko. Wystarczy niewielka ilość krwi.
No wystarczy czasami, jeżeli materiał nie jest odkażony, typu na przykład żyletka, typu nożyk, typu penseta, typu nożyczki nawet. Wystarczy, że dojdzie do delikatnego skaleczenia.
Żarski Sanepid zamierza przeszkolić fryzjerów, kosmetyczki i tatuażystów.
To szkolenie dotyczy przenoszenia wiedzy o przenoszeniu drogą naruszenia ciągłości tkanek, czyli drogą krwiopochodną, no, bardzo istotnych i wywołujących poważne schorzenia wirusów typu wirusy zapalenia wątroby typu B i C i oczywiście wirus HIV. Szkolenie ma na celu poszerzenie wiedzy o drogach przenoszenia się, ale przede wszystkim o zapobieganiu przenoszenia się tych wirusów i powstawaniu chorób, poważnych chorób zakaźnych i poszerzeniu wiedzy, jak opracować w danym zakładzie skuteczne procedury medyczne.
Do 22 kwietnia osoby zainteresowane szkoleniem mogą się zgłaszać do żarskiego sanepidu. Szkolenie będzie bezpłatne.
Terminy gonią jeszcze tylko w najbliższy poniedziałek, 9 marca. Rodzice dzieci już uczęszczających do przedszkola mogą składać deklarację o kontynuowaniu wychowania przedszkolnego przez ich pociechy. Deklaracje dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miejskiego żary.pl.
Drogie panie, w niedzielę nasze święto. Zobaczmy, czego z okazji Dnia Kobiet życzą nam panowie.
Wszystkiego najlepszego życzę mojej Joli. Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
To wszystkiego dobrego w tym Dniu Kobiet.
Swojej kochanej Danusi. Dużo zdrowia, pomyślności, wszystkich spełnionych marzeń.
Dla mojej kochanej żony Steni i dla córki Joanny Hasania, która w Cieplicach kupiła hotel, żeby jej się dobrze wiodło i dobrze się rozkwitał interes. No i dla synowej Ani.
Miłości i jeszcze raz miłości, bo wszystko resztę to przyjdzie. Jeżeli jest miłość, to i zdrowie jest. No.
Dziękuję pięknie. A komu pan szczególnie życzy?
No mojej Eli, kochanej.
Dużo miłości, kwiatów, samych pogodnych dni, zadowolenia z mężczyzny. Wszystkiego co najlepszego, nie?
Dla kogo te życzenia?
Proszę?
Dla kogo?
Dla mojej Anetki.
Najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Kobiet przesyłam swojej żonie i całej damskiej płci w mojej rodzinie.
Magdalenie zdrowia, szczęścia i <laughs> pociechy z chłopaka.
A czy korzysta Pani z oferty kulturalnej miasta? Spektakle, teatry, koncerty? Chodzi Pani na takie?
Tak.
Tak? A jak Pani ocenia właśnie tę ofertę tutaj naszą?
Wie pani co, dla mnie jest bardzo ciekawa, to tylko tyle mogę powiedzieć.
Bogato jest co robić u nas w Żarach, na przykład w weekend?
No raczej nie. Raczej nie ma co robić.
Weekend tuż, tuż i wcale nie trzeba spędzać go w domu. Jakie imprezy kulturalne czekają na mieszkańców Żar? W sobotę o godzinie 12 w Salonie Wystaw Artystycznych odbędzie się otwarcie wystawy żarskich artystek zatytułowanej Pasja. Również w sobotę w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia o godzinie 17 odbędzie się koncert kameralny w wykonaniu kwartetu smyczkowego Filharmonii Zielonogórskiej. W niedzielę 8 marca o godzinie 17 koncert z okazji Dnia Kobiet w wykonaniu Miejskiej Orkiestry Dętej Żarskiego Domu Kultury. Jeśli żadna z ofert nas nie interesuje, zawsze można pójść na spacer w rodzinnym gronie. Pogoda w weekend ma temu sprzyjać.
Mieli do wyboru utwór poetycki, monolog literacki lub fragment prozy. Tematyka dowolna. Dziś recytatorzy z żarskich szkół prezentowali swój talent na deskach Luny podczas miejskich eliminacji do lubuskiego konkursu recytatorskiego. Od lat największą popularnością cieszy się twórczość Brzechwy, Chotomskiej, Tuwima i Konopnickiej. Ale zdarza się i Herbert. Interpretacji piosenki o końcu świata podjął się uczeń społecznej szkoły podstawowej Błażej Zarychta.
Bo wiersz właściwie jest o tym, że każdy sądzi, że koniec świata wygląda inaczej, a tak naprawdę koniec świata jest dla każdego, kto umiera.
Jak ktoś umiera, to dla niego jest koniec świata. Inni sądzą, że będzie to okazane znakami boskimi albo czymś, albo jakimiś gromami i świat wybuchnie albo coś w tym stylu.
Konkurs podzielono na trzy grupy wiekowe. Oddzielnie oceniani byli uczniowie klas 1, 3, 4, 6 i gimnazjaliści. Czwórka uczniów z każdej grupy przechodzi do kolejnego etapu konkursu na szczeblu powiatowym, a ten już 12 marca.
Z okazji Dnia Kobiet zapraszamy jutro wszystkie panie, ale nie tylko, na wyjątkowy parkrun.
Musi być jakiś gest w tą stronę, będą jakieś tam niespodzianki. Same panie mają dużo pomysłów, nie chcemy ich z nich wyciągać, chcemy tylko wspomagać jak najbardziej, więc zapraszamy wszystkich. Mamy nadzieję, że będzie kolorowo i wesoło, jak zawsze. No i wszyscy będą się dobrze bawić, no bo w tym celu się też spotykamy. To ma być, mimo tej rywalizacji, no ma być ten tak zwany popularny fun, mamy się dobrze bawić.
Tradycyjnie start do 5-kilometrowego biegu z pomiarem czasu godzina 9. Startujemy z ulicy Sosnowej, przedłużenie Kaszubskiej. Dzień później Żarski Mosrif zaprasza wszystkie panie na bezpłatny fitness.
Wspólnie z panią Iwoną Cieślik, instruktorką fitness, zapraszamy wszystkie panie do aktywnego spędzenia Dnia Kobiet. Proponujemy trzy zajęcia 8 marca na sali gimnastycznej przy ulicy Zapolskiej. Pierwsze zajęcia rozpoczną się od godziny 11 pod nazwą Zdrowe Plecy. Od godziny 11:45 drugie zajęcia spalanie i wspomaganie i od godziny 12:30 trzecie zajęcia Step and Shop.
Zapisy się już zakończyły, ale telewizja regionalna ma dla naszych pań niespodziankę. 10 pierwszych osób, które zadzwoni o godzinie 18 pod numer 694 520 648, będzie mogło wziąć udział w bezpłatnych zajęciach. Przypominamy, że impreza odbędzie się w hali przy ulicy Zapolskiej. Początek godzina 11. Młodzicy Chromika, którzy walczą o awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski, wczoraj rozgromili we własnej hali mistrza Polski PGE Turów Zgorzelec 96-48. Najwięcej punktów, 21 dla Żaran, zdobył Sergiusz Wiśniewski. Kolejny mecz młodzicy rozegrają już w najbliższą niedzielę, a zmierzą się we Wrocławiu ze Śląskiem. Podopieczni Radosława Barcza i Tomasza Górskiego mają na swoim koncie jedną porażkę i jedno zwycięstwo.
Już piątek, a nim się obejrzymy, będzie poniedziałek. Zawsze najszybciej mija nam weekend, dlatego warto zapoznać się ze szczegółową prognozą pogody, by móc zaplanować ten wolny czas. Izabela Zwierz, zapraszam.
Po deszczu zawsze wychodzi słońce. Weekend zapowiada się więc słonecznie i wiosennie. Prawie bezchmurne niebo zapewni bezdeszczowe 2 dni. W sobotę cieplej i bez porannych przymrozków. Od 0 do 10 stopni Celsjusza, a ciśnienie wyniesie 1036 hektopaskali. Niedziela jeszcze cieplejsza, od 2 nad ranem do 13 w dzień. Południowo-zachodni wiatr utrzymujący prędkość 12 km na godzinę wyda nam się cieplejszy. Ciśnienie wyniesie 1033 hektopaskale we wszystkich miejscowościach w niedzielę. Sobotnimi solenizantami są Paweł, Tomasz, Romuald, Ryszard i Teodor, a w niedzielę 8 marca Beata, Wincenty, Piotr, Żaklina i Sebastian. Solenizantom i kobietom z okazji obchodzonego w niedzielę Dnia Kobiet Telewizja Regionalna życzy wszystkiego najlepszego. Udanego weekendu.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na program kulinarny z wizytą U. Dziś Danuta Janca z Bronowic przygotuje pyszne krokiety na waflu. Następnie w dobrej formie dziś o stawianiu baniek na ból i przeziębienie. O tym opowie nam dyplomowana kosmetyczka Marta Krupowies. W weekend polecam Państwu program Jesteśmy z Żar oraz przegląd tygodnia. W niedzielę natomiast koncert życzeń. Zapraszam również na mszę świętą z kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. W niedzielę również zapraszam na przegląd tygodnia. Teraz dziękuję za uwagę, życzę miłego weekendu, udanego wieczoru. Do zobaczenia w poniedziałek.